Rodzic socjopata, część druga. Socjopatia, antyspołeczne zaburzenie osobowości, to jest inna nazwa, czy osobowość dyssocjalna, osobowość psychopatyczna. Socjopata wykorzystuje drugiego człowieka do określonego celu. Tak jak w przypadku narcyza, narcyz właściwie potrzebuje drugiego człowieka po to, żeby mu służył. Oczywiście narcyzm jest cechą socjopaty, natomiast socjopatia generalnie bardziej skupia się na dążeniu do jakiegoś celu i wykorzystywanie drugiego człowieka po to, aby ten cel osiągnąć. W momencie, kiedy człowiek odmówi mu współpracy na przykład, czy pomocy przy realizacji tego celu, wówczas może liczyć się z tym, że ten socjopata będzie mścił się, dokonywał zemsty. I to jest właśnie ta cecha patologiczna. Prawdziwą gehennę przeżywają dzieci socjopatów, dlatego że one są bardzo często wykorzystywane do gry, do zemsty, na przykład w relacjach z byłym partnerem czy małżonkiem. W akcie zemsty potrafi ograniczyć prawa rodzicielskie drugiemu rodzicowi. Potrafi nastawić własne dziecko przeciwko drugiemu rodzicowi. Robi to w bardzo perfidny sposób. Używa kłamstw, manipulacji, straszenia, szantażu. Kolejna cecha rodzica socjopaty to wprowadzanie zasad rywalizacji między własnym dzieckiem a dzieckiem na przykład koleżanki z pracy, sąsiadki. I tutaj bardzo ważna rzecz, nakładanie presji na własne dziecko, wprowadzanie systemu kar, ale już nie nagród. Czyli w przypadku, gdy własne dziecko napisze egzamin, czy zda jakiś test i dostanie gorszą ocenę niż to dziecko koleżanki, wówczas jest bardzo surowo karane. Natomiast w sytuacji, gdy zdobędzie bardzo dobrą ocenę, nie może liczyć na nagrodę. Takiego rodzica socjopatę charakteryzuje impulsywność, irytacja, taka przesadna, brak kontroli nad emocjami, konfliktowość, taka wysoka konfliktowość, agresja słowna, pasywna i fizyczna. Kolejna bardzo ważna cecha: straszenie popełnieniem samobójstwa.
Świadkami takich wypowiedzi na temat samobójstwa, chęci odebrania sobie życia są nawet kilkuletnie dzieci. I to one bardzo przeżywają właśnie tego typu wyznania własnego rodzica. Kolejna cecha, bardzo charakterystyczna dla socjopatów. Brak umiejętności tworzenia długotrwałych relacji, na przykład przyjaźni. Nawet gdy dojdzie do jakiejś tam przyjaźni, to kończy się ona, można powiedzieć, po kilku latach. Zazwyczaj kończy się jakimś konfliktem, ogromną kłótnią. I tak naprawdę nikt nie wie, o co poszło. Konflikty w rodzinie, wśród znajomych, w pracy, w sąsiedztwie. Wystarczy na przykład, że sąsiad zapuka do drzwi, prosząc o pomoc w jakiejś sprawie nagłej. Może na przykład spodziewać się, że taki socjopata wybiegnie do niego i zacznie krzyczeć po prostu. Dlaczego? Dlatego, że może spał, może jego spokój został zakłócony, albo oglądał telewizję. Trudno powiedzieć. Kolejna rzecz, którą zaobserwowałam, o której tak naprawdę nigdy nie przeczytałam, ale która dała mi do myślenia. Otóż ćwiczenie charakteru pisma, różnych charakterów pisma. Można zaobserwować na jakichś kartkach, czasopismach, starych gazetach. To samo zdanie. Oświadczam, że upoważniam coś tam, coś tam i podpis Kowalski, Jaroszewicz. Nazwiska, które nie są wam na przykład znane wśród rodziny, znajomych. Mogą to być nazwiska osób z pracy. I teraz pytanie, dlaczego ta osoba podrabia albo ćwiczy charakter pisma, który nie jest jego charakterem pisma, tylko stara się zmienić jakby i ćwiczy, ćwiczy, ćwiczy. Cała kartka zapisana z góry na dół. To też mnie zastanawia, w jakim celu? Podkradanie członkom rodziny na przykład prądu, wody, drewna, węgla. Kolejna bardzo przykra cecha, powiedziałabym szkodliwa, bo ma związek z przemocą fizyczną, czyli stosowanie de facto przemocy fizycznej do osiągnięcia swojego celu, wymuszenia na przykład na dziecku pewnych zachowań, na przykład sposobu ubierania się, fryzury.
Tutaj zresztą członkowie rodziny mogą spodziewać się tego, że osoba dyssocjalna, socjopata, bardzo szybko z kłótni, z agresji słownej przechodzi na agresję fizyczną. Podbiega, wymachuje rękoma. Jego gesty, ruchy rąk tak naprawdę świadczą o tym, że jest on gotowy, czy ona, do podjęcia ataku fizycznego. I na koniec jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Ja o niej wspominałam w pierwszej części na temat rodzica socjopaty. Rodzic socjopata w celu otrzymania na przykład zasiłku z opieki społecznej, może renty, jest w stanie udać się do szpitala psychiatrycznego w celu ustalenia diagnozy, najczęściej depresja powiedzmy. Jest w stanie udać się do tego szpitala na obserwację, tylko po to właśnie, żeby korzystać z benefitów, uniknąć pracy. I co więcej, w szpitalu podczas takiego pobytu na obserwacji w celu ustalenia diagnozy jest w stanie naprawdę zrobić niezły teatr, zagrać tak, żeby nikt nie zorientował się, że ma do czynienia z socjopatą. Potrafi oszukać psychologa, psychiatrę, po prostu każdego, kogo trzeba. Nawet pracownicy opieki społecznej również nie są w stanie zorientować się, z kim mają do czynienia. I teraz taka wskazówka dla psychologów i psychiatrów, którzy diagnozują osobę, która przebywa na obserwacji w szpitalu psychiatrycznym, która ubiega się o jakieś świadczenia socjalne na przykład. Otóż socjopata ma zdolność mentalną, zdolność do podejmowania decyzji. I teraz w celu ustalenia diagnozy powinno przeprowadzić się wywiad, także wśród członków rodziny, po to, aby mieć taki jakby większy obraz tego, jak dana osoba, pacjentka zachowuje się w domu, czyli zebrać informacje od członków rodziny. W tym celu potrzebna jest zgoda pacjenta. I teraz, w momencie, kiedy on czy ona odmawiają Wam kontaktu z członkiem rodziny czy członkami rodziny, wówczas powinna zapalić się czerwona lampka. Pytanie, dlaczego nie wyraża zgody na kontakt z rodziną? Kończy mi się czas. Do rodzica socjopaty wrócę w kolejnej części. Zapraszam.